Norbi, czy to ty wygryzłeś Rafała, czy Rafał wygryzł ciebie?
A to nie jest tak, że to jest ten Dan Aykroyd z tym Eddie Murphym się zamienili? Tylko tam, nie, tylko tam wchodziło w grę taka sprawa, że było tych dwóch takich dziadkersów bogatych, którzy spowodowali to. Tutaj po prostu to było za porozumieniem stron. Rafał się zgodził, ja się zgodziłem, propozycja padła, uważam, że świetny strzał. Patrząc przynajmniej teraz, jak nagrałem już dwadzieścia pięć odcinków. No wiesz, ja mogę być zachwycony, uśmiechnięty i zadowolony i wszyscy dookoła, z którym, z którymi pracuję, powiedzą mi, ej chłopie, ale idziemy. No ale to zweryfikują ludzie po tamtej stronie tego ekranu.
Ale to był któregoś z was pomysł, czy może k- ktoś trzeci miał tutaj taki...
To była to... Y, pamiętam, że rok temu na ramówce wiosennej siedliśmy tam na górze, tam i Rafał mówi, siedli z Liską Krzan, mówi, ty, ale były ja, jakbyśmy się zamienili. Ja mówię, kurde, powiem, i to rzucona po prostu w powietrze, w powietrze e, propozycja. I w tym roku, praktycznie chyba w czerwcu, ja nie pamiętam, bo za dużo się dzieje, wiesz, tych koncertów jednak gramy. Dzwoni Rafał, mówi, słuchaj, e, dzwoniła do mnie e, tam producentka. Robimy zamianę? Co ty na to? Powiem wam, nawet się nie zastanawiałem przez sekundę. Mówię, to jest świetny strzał, no bo coś się dzieje, zamieszanie, znowu ruch, znowu szum, no chyba na tym polega telewizja. A ty się zgadzasz? Tak. Buch. Wchodzimy w temat. Weszliśmy. I powtarzam jeszcze raz. I nie wiem jak Rafał w tej chwili, bo on dopiero chyba zaczął. Myślę, że też mu idzie dobrze. Ja e, jestem zachwycony robotą w A T M-ie, e, jeżeli chodzi o Koło Fortuny, ale powtarzam po raz nie wiem który, już chyba setny. No to nie ja mam być, znaczy powinienem być też zadowolony, jasne, ale no to nie ja mam być zadowolony, tylko ludzie, którzy to będą oglądali, a to się okaże już za chwilę.